Jest takie MMO, Early Access, standardowo, Monsters and Memories, z modelem subskrypcyjnym. Powiem wam szczerze, że nic nie wiem o tej grze. Totalnie. Wyświetlił mi się tylko filmik. W ogóle pytanie, czy to jest MMO? Ale zobaczymy sobie na Steamie. Monsters and Memories? Czy Memories and Monsters? Nie, no, Monsters and Memories. Czemu się to nie wyświetla? Play. Tego nie ma na Steamie, prawda? Tego nawet nie ma na Steamie. Tylko to jest po prostu tutaj zewnętrzny MMOs i to wszystko. Przypuszczam, że tak, że to będzie pokroju Pantheona. Ale czekajcie jeszcze. Website, website. <laughs> Congratulations and goodbye. A, dobra, że żegnamy poprzedni rok. Okej, myślałem, że chłop już obstawia śmierć gierki. To jest taki filmik podsumowujący, co się działo w tej grze przez ostatni rok. Ależ robotę robią chłopaki. O. Kurczę, no jest problem z tymi grami, wiecie, bo one wszystkie wyglądają tak samo. One się mechanicznie prawdopodobnie dość mocno różnią. Ale ludzie, taki zwykły użytkownik, to tak ostatnio na przykład, jeśli Pantheon Rise of the Fallen gdzieś sobie lepiej radzi, to czemu on ma wybrać na przykład tą grę, a nie Pantheona, który teoretycznie ma tą bazę graczy? Ciężko chyba konkurować, widzowie, takimi grami, które na pierwszy rzut oka wyglądają jak każda inna gierka, które niedawno wychodzą. I to takie, no, niskobudżetowe gierki. Tutaj testują jakieś efekty czarów, interfejsy. Oni to wszystko na żywo sobie programują?
I wiecie, o! O, tu coś już więcej widać. I takie gierki mają fanów swoich, no kurde, mają swoich fanów. Ale wygląda to co najmniej kuriozalnie, nie? Jak sobie porównasz z takimi topowymi, topowymi produkcjami MMO. Tylko wiecie, te koreańskie wydmuszki czasami pewnie są mniej warte niż to, co tutaj panowie wymyślili. No chłopy w pizdu roboty mają przy tego typu produkcjach. Pizdu. Tak, Pokrek, pisz hype. Wszelkiego rodzaju komentarze hypujące. Później to wrzucimy na YouTube'a i dzięki temu będą mieli plus 5 graczy dodatkowych. Tyle? Nie, jeszcze coś. Jeszcze koncept arty. A jeszcze będzie coś, powiedzmy, z gry. Oj, pany, pany. Ale popatrzcie, nawet tutaj było trochę więcej graczy, nie? Tylko już widziałem desynki. No, jak jest jednak więcej osób, to nie tak prosto zrobić infrastrukturę sieciową. Widzieliście? Popatrzcie na tego, o właśnie, na tego karzełka tutaj w lewym dolnym chociażby. O, jest jak jest. Nie ma lekko. MMO Fans. No, czyli to jest MMORPG. Fantasy MMORPG klasyczny. To jest to, jak wygląda pasja. Komentarz od użytkownika New Sorpigal. No dobrze, panowie. Niech sobie pracują, nie? Model subskrypcyjny, czyli znowu tutaj aspiracje do tego, żeby nie było pay to wina zapewne. Używają Unity.
Używają Unity Instance. O, ale popatrzcie, jakie fajne założenia są tej gry. Na przykład chcą, żeby nie było za dużo instancji, żeby cały świat był otwarty praktycznie, nie? I zdają sobie sprawę, że może być problem ze spawnami i tak, że to nie jest takie łatwe do zrealizowania podejście. Będzie możliwość gry solo, ale głównie gierka pewnie będzie skupiona na grupie. Early Access, może zaraz zobaczymy, kiedy to ma wyjść. Raid size. O, i nie będzie za dużo rajdów, widzowie, tylko skupiałem się na takich pojedynczych grupach, a taki ekipy złożone z kilku grup to będzie raczej content właśnie w świecie. Jakieś eventy, powiedzmy. Wielkość świata. <laughs> Widzowie, jest takie pytanie, czy ta gra nie wygląda za bardzo niche? Jak to się tłumaczy, widzowie, w dzisiejszych czasach i w tym roku? No i oni odpowiadają, że niesamowite skille, niesamowite umiejętności obserwacji. Niesamowite <laughs> umiejętności obserwacji. <laughs> No. Jest tylko, kurczę, ja mam wrażenie, że takich produkcji, powiedzmy, powstających z pasji, no jest dużo. No jest dużo. To wbrew pozorom też nie będzie łatwo się odnaleźć na rynku. Okej, masz gierkę tworzoną z pasji, ale łatwo nie będzie. Okej. Tutaj jaki content jest dostępny w Early Accessie, feature'y Early Accessów, gildie, questy, frakcje, gathering skills, player trading, spellbook system i tak dalej, i tak dalej. Muszę się kiedyś zagłębić, widzowie, bardziej w to wszystko. Może byśmy o tym film nagrali. Co? Nie będę teraz tego tutaj czytał. Ale for fun można zobaczyć.